Hejczka kochani, tu Zuzia, witam Was na moim kanale i dzisiaj przychodzę do Was z haulem zakupowym. Będzie to haul jesienny, głównie z Zary, ale będą też inne sklepy. Jak widzicie, za mną już stoją torby i ubrania, ale zanim zaczniemy ten filmik, serdecznie Was zapraszam na mojego Instagrama i TikToka, do których link macie w opisie. Miło by mi było, gdybyście zostawili tam follow, a teraz przejdźmy do odcinka. Zacznijmy może od butów, ponieważ stoją najbliżej mnie i nie muszę po nie wstawać. To są takie czarne buty z Sinsaya. Ja mam akurat rozmiar trzydzieści siedem, gdyby to kogoś interesowało. I one są z takiej czarnej skóry, chociaż wątpię, że to jest prawdziwa skóra. Mają po bokach takie dwie gumki i naprawdę bardzo mi się podobają, są naprawdę wygodne. Tak jak mówiłam, one są z Sinsaya i pasują niemal do wszystkiego, zarówno do spodni, jak i do spódniczek i kosztowały około sto trzydzieści złotych, o ile dobrze pamiętam. Tak się prezentują te buty na nogach i na razie pokazuję Wam je tylko tak, ale później pokażę Wam je jeszcze z innymi ciuchami. I przepraszam, że mam takie posiniaczone nogi, ale byliśmy na, przez tydzień na, zieloną szko- na zielonej szkole z klasą i przez cały tydzień biegaliśmy ciągle po lesie, więc dlatego.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Kolejne buty to takie zwykłe białe adidasy z Fila. Przepraszam, że są takie brudne, ale już w nich ćwiczyłam. Ja je sobie kupiłam na W F. No i co? Takie zwykłe białe adidasy. One mają tutaj takie gumowe sznurówki, więc nie trzeba ich wiązać. Ja naprawdę lubię, kiedy po prostu można sobie ziuch zapiąć i iść ćwiczyć. Kupiłam je w Go Sporcie i kosztowały sto trzydzieści złotych, także jeśli ktoś szuka butów na W F, to te akurat polecam. I jak widzicie, to są buty właśnie z firmy Fila. I nie wiem, czy Fila, czy Fils, niektórzy, ja mówię akurat Fila, ale niektórzy mówią Fils. I te są akurat w rozmiarze trzydzieści sześć. No i tak się te białe file na mnie prezentują. To są zwykłe buty na W F, więc nie trzeba od nich dużo wymagać i są naprawdę wygodne. To teraz przejdźmy może do Zary. To jest chyba zdecydowanie moja ulubiona rzecz z tego haulu. Jest to taka y, piękna spódniczka. Właściwie to są y, spódnice spodnie. Tutaj mogę Wam nawet pokazać. I ja naprawdę uwielbiam takie spódnice spodnie, bo nie musicie się mar- bo nie muszę się martwić, że mi się coś podwinie i yy, wiecie sami.
I tutaj y, ma z przodu takie trzy guziczki, jest taką piękną beżowo-czarną kratkę i, i ona jest naprawdę przepiękna i kosztowała siedemdziesiąt złotych, ale jest, jest cudowna, jest najlepsza. Zobaczcie, te buty z tą, z tą spódniczką i z tą bluzką wyglądają po prostu sztos, jak taki jakby mundurek w anime, wiecie, gdzieś w Japonii wystylizowany taki, taki właśnie mundurek. I te spódnice, spodnie według mnie są naprawdę ładne i wydaje mi się, że dosyć spoko na mnie leżą i z tymi butami i z tą bluzką naprawdę mi się podobają i tak się prezentują się jeszcze z tyłu. Jeśli chodzi o te kartki, które tutaj w tle widać, to przykleiłam je sobie tutaj, żeby sobie przypomnieć czasy w angielskim, także nie zwracajcie na to uwagi. Kolejną rzeczą są takie czarne leginsy z Zary i one wyglądają, jakby były skórzane, ale nie są skórzane. One są z takiego materiału, który imituje skórę i o, jak się je ubierze, to one wyglądają jak normalne skórzane spodnie i są dosyć rozciągliwe jak to leginsy. One są podszyte taką y, śliską podszewką, więc jak się je nosi, to nie czuje się na sobie tej skóry. I one są w rozmiarze sto pięćdziesiąt dwa i kosztowały dwadzieścia sześć złotych. Zaraz Wam pokażę, jak na mnie wyglądają, bo uważam, że naprawdę dobrze leżą. No i tak się na mnie prezentują. Pierwszy raz mam takie spodnie, więc muszę się do nich trochę przyzwyczaić, ale naprawdę mi się podobają. I tak się prezentuje z tyłu. Przepraszam, że mam taki trochę zachrypnięty głos, ale jak wróciłam z wycieczki, to na wycieczce się trochę pochorowałam i no musicie mi to wybaczyć. To może teraz kolejne spodnie z Zary. To są takie zwykłe czarne rurki. One też są w rozmiarze sto pięćdziesiąt dwa i kosztowały dziewięćdziesiąt złotych i one są gdzieniegdzie poprzecierane i z tyłu mają takie kieszonki, są zapinane na zamek. Ja mam taki problem z kupowaniem rurek, że ja jestem dosyć wysoka i mam chude nogi, więc jak y, spodnie są na mnie obcisłe, to wtedy y, i są dobrze dopasowane, to przeważnie są dla mnie za krótkie. A jak są y, dobrej długości, to wtedy są trochę za luźne i minimalnie niedopasowane. I te też takie są, ale jakoś za bardzo mi to nie przeszkadza. Bo one wyglądają naprawdę spoko, zaraz Wam zresztą pokażę. Tak się prezentują na mnie te rurki z tymi czarnymi butami. Jeszcze pokażę Wam, jak wyglądam w, z nimi w Adidasach. I jak już Wam mówiłam, obcisłe zbytnio nie są, ale są dobre na długość. No i co tu jeszcze dużo opowiadać, to są zwykłe czarne pobcierane rurki. A tak się te dżinsy prezentują z Adidasami i bardzo się cieszę, że są dobre na długość.
It sound right, boy.
Kolejną rzeczą jest taka bluzka, oczywiście z Zary, i ona jest w kolorze takiego albo brudnego różu, albo beżowego, ciężko określić ten kolor. Jest w takie prążki, ma falbanki na rękawach, jest taka prosta, ale mi się akurat spodobała. I ona kosztowała czterdzieści sześć złotych. I tą bluzkę mam w rozmiarze sto czterdzieści i ja przeważnie bluzki mam właśnie w rozmiarze sto czterdzieści, a spodnie sto pięćdziesiąt dwa. No i jeśli chodzi o tą bluzkę, to myślę, że ona też będzie do wielu rzeczy pasować. Z tą spódniczką i z tymi butami też wygląda całkiem spoko, naprawdę mi się podoba. I tak się prezentuje z tyłu. Teraz przejdźmy do rzeczy, które już nie będą z Zary. I to jest taka y, niebieska bluza, ona jest podszyta takim naprawdę milusim polarem dla skóry. I jeśli widzieliście, jak pakuje się na zieloną szkołę, to już ją widzieliście. I ona jest z kapturem i nie pamiętam, ile ona kosztowała, chyba tak około czterdzieści złotych. Przepraszam, że jest trochę brudna, ale jeszcze nie zdążyłam jej wyprać po wycieczce. I w Decathlonie są różne kolory tych bluz, także jeśli Wam się spodobała, to naprawdę Wam polecam, ponieważ jest naprawdę cieplutka i milutka. I ona ma z przodu jeszcze taką kieszonkę, na niej jest plama, ale nie zwracajcie na to uwagi. No i tak ta bluza leży na mnie. Uważam, że jest całkiem spoczko i jest naprawdę bardzo wygodna i bardzo miła. Jeszcze raz Was przepraszam, że jest taka brudna. I tak się prezentuje z tyłu. I ostatnia rzecz to są spodnie i one również są z Decathlonu. To są spodnie od dresu i one są naprawdę też takie bardzo miłe dla skóry. One właśnie też są podszyte takim polarkiem i w środku mają taki sznureczek i dla mnie to jest zbawienie, bo przeważnie mi takie spodnie właśnie spadają i gdyby nie miały tego sznureczka, to by były po prostu na mnie za luźne. Mają też tutaj takie dwie naprawdę małe kieszonki z obu stron i takie zwykłe szare spodnie od dresu, ale naprawdę milusie je uwielbiam. One kosztowały trzydzieści pięć złotych, ja naprawdę uwielbiam chodzić w takich luźnych dresach.
It sound right, boy.
To już by było na tyle w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Jeśli tak, to koniecznie zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie mój kanał, koniecznie wpadajcie na mojego Instagrama i TikToka, do których link macie w opisie. A ja się z Wami żegnam i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!